Widzowie, dzisiaj zaczynamy wakacyjną serię. O! Wakacyjną serię Minecraft. Niedawno nawet wystawiłem takie. I na starcik tutaj ładnie jest wioseczka, super. Dobra, o, lamy nawet są. Tylko nie wiem, czy tutaj jest kowal. O, jest golem. Pan widział pana kowala? Nie, chyba nie. Dobra. Tu jest ta rzeczy. Dobra, to muszę znaleźć jakiś sobie mój dom oznaczyć. O, to będzie mój domek. Oznaczmy go sobie. Proszę tu nie wchodzić. To jest mój dom. Tutaj mamy sobie... Czekaj. Ja chyba coś... Czy to jesteś ty? O! O! Ale fajnie się składa. Ale fajnie się składa, no. O, akurat mam tu trochę glinki. To... Oj, chyba noc. Co tak szybko noc się robi? Już chyba południe. Czy tam coś? No chyba południe. O, pan kotełek. Dobra, czy tu coś? Nie no, kolejny stół alchemiczny. Poszedł. Halo, halo, Zbyszek. Gdzie jest mój dom? Czekaj, Zbyszek. Czy my się nadal lubimy? Chyba się lubimy. Dobra. To tutaj jest domek mój. Może w sumie to bym sobie zaczął ścinać drewno, gdybym jakieś tu znalazł. Bo tutaj mamy kamień. Tam, tam, tam. Nawet mi się takie kółeczko robi. Patrzcie, tam, tam. To jest wersja 1.20, więc tu możemy napotkać wiśniowy biom.
No i w sumie to z tego wiśniowego biomu mogliśmy by coś tam sobie zrobić. Dobra. Zbierzmy sobie. I może pójdziemy zaraz do kopalni. Drewienko. Czekaj, czekaj. Crafting. Badyle. Kilofik. Ja od razu mówię, że nie jestem dobry w speedruna. To wy tu macie. Jeśli znajdę dużo zombiaków, to może z wami pohandluję. Teraz sobie trzeba zebrać kamień. Przystopuję wam, żebyście się nie nudzili. Dobra, już mamy kamień. To teraz wypadałoby zebrać troszkę sianka. Ja tylko pożyczam, tak? Panie Kurczoku, po co pan... Ja tu od razu zasiałem. To nie tak, to po prostu to tak było. Rozumiecie? Masz, panie Kurczoku. Dobra, i macie za darmo ziarenka. O! I jaki szczęśliwy. Dobra, teraz nie wiem, czy bić tego golema, bo w sumie to... Dobra, dobra, nieważne. Tutaj to nam niepotrzebne. <clears throat> Kto chce... <clears throat> Kto chce tutaj, to tutaj ci postawię. <clears throat> Ej, co mi do chaty? Ja ją sobie zaklepałem. Piecol. Mieczyk. Kilof. Siekiera. I ty możesz sobie stąd pójść już.
No, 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 no. Bo noc się tu robi. Dobra, jeszcze w sumie to bym potrzebował drewienka na skrzynkę. I tak w ogóle to troszkę sobie ja tu urządzę. Tutaj pyk. Piecolek. Czy mogę ja coś zrobić? Mogę chlebusia. Dobra. Mamy troszkę chlebka. Czy już jest noc? Jeszcze nie. O, dzień dobry pani. Pan ma coś... Ja. Może tam coś macie? Nie, nic nie macie. I hop! I... Dobra, ja tu chwilkę poczekam, parę sekund, żeby nam się może jakieś mopki zrespiły. To ja sobie utnę. Albo Zbyszek mi utłucze. Dobrze, Zbyszek. Dobra, tam jeszcze jest El Creeperino. A mas, a mas! Ja po prostu się spamuję tym mieczykiem. Dobra, zgniłe mięcho to może mi się przydać do trade'a z tym typkiem. Jeszcze jak tu są jakieś szkielety, zombiaki czy coś, to proszę mnie wołać. Chyba że Zbyszek wam wszystko załatwi to. To nieważne, no. O, może będę miał konia. Dobra, tutaj będzie kopalnia moja. Tu jest zrobione, że to będzie moja kopalnia. Okej? Chyba okej. O, tu jest węgielek. Czekaj, wrócę do domu, żeby sobie łopatę zrobić. Potrzebuję troszkę tej ziemi. Dobra, może jeszcze tu jakiegoś sianka poszukam. I coś znajdę, ale chyba nie widzę. Au.
Dobra, ale mnie chyba nie stać na łopatkę. Dobra, to mogę fajerwerk. A, nie mogę. Bo zdobycie elitry zajmie mi 5000 lat. A ja nawet tyle nie mam. Dobra. Ścinamy drewienko. Juhu. Może otworzę sobie. Dobra, tutaj jak... Ja na razie zostawiam tutaj Zbyszka, jak on coś załatwi tutaj. O. To po co ja szłem po tą łopatę? Jak ja tu mam wungiel, a ja chciałem tam zdobyć wungiel. O, to miło. Dobra, czemu ty to kopiesz z drewnianym kilofem? Kopu, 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 kopu. Już zrobiłem sobie kopu, kopu, au! Dobra, zjem sobie chlebek. Jak to znów się noc robi? No, bez jaj. To jest za szybko tu czas leci. Wungiel, wungiel. Ja kopię sobie wungiel. Dobra, nie wiem, ile tego wungla potrzebuję, ale no do kopalni to raczej dużo. Bo krótko to ja tam nie będę. Ja chcę żelazo sobie zdobyć, przynajmniej w tym odcinku. I to nie z pana Zbyszka. Bo tak za bardzo to ja nie umiem. No coś tam trochę umiem. O, wungiel kolejny. Dobra, idę sobie do... A tak w ogóle to chyba raczej z ranka powinien. Żeby tutaj jak wrócę, to żeby nie było, że jakieś potworki tu są. I mnie zjedzą. Ale w sumie to mam Zbycha. Dobra. Ta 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 ta, bla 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 bla. Ja sobie idę. O, pik.
Juhu, expik, nie wiem na co mi. Ale chyba po coś jest. A, do enchantów, ale ja raczej enchantów nie będę dziś robił. Dobra, to co ja miałem zrobić? Badyle chyba. To bla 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 bla. Dobra, zróbmy sobie tu pochodnie. I łopatę może. Pyk. Pyk, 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 pyk. Ile ja tego... Dobra, nieważne. To teraz może jeszcze. Bo widzowie, to może nagramy jeszcze tą serię z Marcinkiem. No nie wiadomo, czy będzie, ale może będzie z Marcinkiem. O, trzcina tak w ogóle. Ja tam idę i nie widzę. Dobra. Chciałem sobie troszkę drewna zebrać, ale no jak już jest i na to okej. Czekajcie, czekajcie. Chyba mam pomysł, jak stać się milionerem za jednego szmaragda. Co? Jak to? Nie, co? Jak zrobić nieskończoność szmaragdów? Jajco! Czekaj, czekaj. Mi potrzebny tam był... No jeśli tam będzie to, czego ja potrzebuję przy tej kopalni. Jeśli bym jej nie zgubił, to bym wiedział pewnie. O, tam jest... Tam jest duży domek jakiś. Wysoko, wysoko tam było. Dobra, to gdzie była ta kopalnia? Chyba to to? Tak, to to. Dobra. Tak, to jest to. Mamy to, mamy to. Mamy to S. Dobra, bierzemy. Tutaj może jeszcze książeczki na później, żeby sobie enchanty zrobić, ale to później, później, pamiętajcie. Musimy sobie teraz zjeść trochę chlebka. Co ja zrobiłem? Czy ja naprawdę zjadłem sobie cały mój chleb?
Dobra, to tutaj postawmy sobie pochodeńki. Dobra, tu kolejna. I no chyba tak wystarczy, no. Żeby mob się tu nie respił. Dobra, mam już siekierkę. A! Spadłem. W dłoni to jeszcze muszę sobie ziemi trochę, żeby mieć bloki i jakoś muszę zdobyć jedzenie. To jest teren kopalnia. Proszę tu nie... O! Skąd tu się wzięło drewno? To opuszczona kopalnia jest czy... A, dobra, to ten dom. Troszkę w ziemię się wbudowałeś, panie domie. Dobra, mamy dużo ziemi. Ile my takiego mamy tej ziemi? O, jak dużo. Dobra, i musimy teraz zdobyć jakoś jedzonko. A pani owca może mi się w tym przydać. I w sumie też bym sobie zdobył trochę węgla. I nie wiem, czemu mówię takim tonem. Dobra, musimy sobie bliżej na pewno zasadzić te drzewa koło mnie. Do domku. Au! Szybko! Juhu, juhu! Niu, niu. Jak wyścigowa. Panie, tu jest moje łóżeczko. Pan jakby mógłby sobie zejść. Chyba raczej nie. Halo, pobudka, ja tu śpię. Albo w sumie to... Dobra, poczekajmy sobie na... No, żeby potworki się zrespiły. A tak w ogóle to ja mam... Czy coś tam się powoli respi? Nie, chyba na razie nie. Bloczek. Postaw. Crafting. To trzeba... Tutaj. Tutaj i teraz zrób sobie skrzynkę na itemki. O, idealnie. Czy zrespi... Nie! Nie! Czy tam była wiedźma? Oj, nie, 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 nie. Zbyt szybko na północ. Tam jest wiedźmucha.
Chyba słyszę zombiaki, ale tam jest... Jak to? Już nie ma? <laughs> No i co? Taki cwany jesteś? I zniknął se dziad. Ale jest to góras. Nie. Nie. Dobra, idę na klepkę z ogórasem. Chodź, chodź. No dwóch ogórasów jeszcze mi dajcie, super. Kości! Nie no, to mi kości. A, żeby sobie zrobić farmę sianka. I siapa, siapa, siapa. Siapa, siapa, siapa. Nie wybuchaj, ja potrzebuję bloku, żeby mieć TNT. A TNT nie wiem po co mi. No i ja. Przynajmniej mam trochę bloku. O! Albo mam pomysł, wy będziecie... Jestem geniusem. Będę ich wybuchać i oni będą mi zdobywali ten... Ziemię. Tylko że w sumie będę musiał to zaklejać też. No bo kto chce mieć taką dziurę przed domem? Chyba nikt. Pajączek. A. I. A kisz, a kisz. <gasps> Nitki mam. Dobra. Czy ja zombiaka słyszę? Dobra. Bo widzowie, wy nawet możecie sobie do tamtej chwili cofnąć film i ja tam widziałem wiedźmuchę. To rzuca takimi niefajnymi miksturkami. To bolą. Albo tlują. Dobra. Rzeczy mamy tutaj, gdzie jest Zbychu. Halo. Zbyszek. No i gdzieś se polazł. Naprawdę zniknął se. No ale to... Przecież to tak niekulturalnie znikać sobie. Przecież to są potworki, które by zjadły mnie.
Dzień dobry, tutaj ja chcę zobaczyć, jak pan nawet... Dobra, potrzebuję trochę jedzonka. I zasać tą pszenicę. Dobra. Nie, trzcinę. Dobra, widzowie, ja na chwilę zastopuję. Tu są pochodnie. Ja na chwilę zastopuję filmik, żeby znaleźć Zbyszka. I zasadzić tam trzcinę. Ok, ok. Dobra, widzowie, jeszcze muszę szybko pobiec, bo gdzieś z milion lat szukałem tego Zbyszka, no i w końcu mi się udało go znaleźć. I zrobiłem sobie tarczę, wiaderko, jeszcze krzesiwo. Juhu! Teraz musi mi urosnąć. I muszę znaleźć jakiegoś fajnego gościa, który będzie chciał przyjąć sobie nową pracę. Panie, może pan chce to? To. Proszę przyjść tutaj. O, nikt chyba nie chce. No nie no, głodny się zaczynam robić. Dobra, mięsko mamy troszkę. Dobra, tu jest jeszcze, a dobra, młoda to... Chodźa! Chodźa! Chodźa, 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 chodźa.